Już? O, już się nagrywa. A więc, kolejna część odpowiedzi. <laughs> I właśnie, w ogóle generalnie mamy problem, ponieważ nie wiemy, kto zadawał ostatnie pytania. Hm. Mimo wszystko. A więc mamy kilka pytań na dziś. Pytanie numer jeden. O, pytanie jest czteroczęściowe właściwie. Wyobraź sobie, że ktoś ma dysonans poznawczy, albo lepiej, podwójny dysonans poznawczy, gdzie po jednej stronie barykady stoi osoba miła uczuciowa, w dodatku z zazębiającym się niczym dwa trybiki w sokowirówce charakterem, a po drugiej ładna, co za talerz zupy daje dupy. Tutaj nasz główny bohater staje przed wyborem swojego życia. Pójdzie ścieżką prawości lub też zejdzie na tą, co się pozornie prawa wydaje. Owiec. Jednak w zależności od osoby obydwie mogą być wymierne dobre lub złe. Zawsze zostaje opcja pozostania neutralnym, lecz wiąże się z największymi problemami i wyrzeczeniami. A więc teraz mości pani niech orzeknie, pani niech orzeknie, którą z dróg podążać ma ów strudzony wędrowiec. A więc, hmm, drogi ktokolwiek to zadawał, bo nie piszę, niestety, wszędzie jakaś Agata, ale podejrzewam, że to jest błąd odpowiedz, odpowie kropka p l. Więc, hmm, wydaje mi się, że ma podążyć ścieżką owiec? No dobra. Pytanie kolejne. Czy gmeranie chomikiem w dupie jest takie fajne? Ha, wiem, co pomoże mi odpowiedzieć na to pytanie. To nie jest może chomik, ale chomikopodobne stworzenie. Więc, synku, czy gmeranie tobą w dupie jest takie fajne? Niestety, on nie umie mówić, więc odpowiedź na pytanie pozostaje zagadką. Kolejne pytanie. A banana z keczupem lubisz? Skoro jadam placki ziemniaczane z dżemem, to czemu mam nie lubić banana z keczupem? No dobrze, niech będzie, no. O, pytanie kolejne. Brzmi, czemu nie pokazałaś cycków? Bo postanowiłam zrobić to dzisiaj. E, okej. Pytanie kolejne. Chcesz się ruchać z Floydem i Questem? Kimkolwiek oni są. No nie wiem. Jak to robisz, że twoje włosy są takie piękne? Hmm. A więc tak. Wstaję codziennie rano. Wszystkie, każdego po kolei muszę, muszę wyczesać. Wiecie, jaka to jest męka? Jejku. A do tego używam szamponu Timotei. Róża z maliną, o ile się nie mylę, i z ekstraktem z pereł. Polecam, naprawdę. Czy masz swoją ulubioną piosenkę i czy możesz ją zaśpiewać? Nie? Nie mam? No, nie mam. No. Nie mam. Jeszcze jedno jest pytanie. Kocham cię, Żelu, wyjdziesz za mnie?
Jak dostanę pierścionek, to i owszem. Aha, w ogóle, bo jeszcze nie zdążyłam się pochwalić, nie? To jest Kylie Minogue takie. O, tak pachnie. O, tak pachnie Kylie Minogue. O, właśnie tak, tak pachnie Kylie Minogue. Czujecie, jak ładnie? Aha. No, a więc tak właśnie pachnie... A, Kylie Minogue i w ogóle zapomniałam o bardzo jednej ważnej rzeczy, nie? No. Ale to już jest nieważne, bo na dziś kończymy. Kolejne pytania, które będziecie chcieli zadawać, wiecie sami na jakiej stronie. Pozdrawiam!